Na wschód, zachód, północ i południe. Na wschód, zachód, północ i południe. Yo. To opowieść o człowieku jednym z miliona ludzi. To o człowieku, który się obudził, znalazł sens, który zgubił, jak Papa Dance tłumy lubił. Być może ten luz go zgubił. Tu gdzie ten grom ugodził, tu gdzie się flow urodził. Mieszkał w domu rodziców, zarabiał parę stów, ściągał parę chmur pod blokiem po robocie. Był robotem w istocie, ale spróbował dociec. Zadał sobie pytanie, po co wór taszcze marzeń i co się kryje pod płaszczem zdarzeń. Ludzie leniwi, ludzie fałszywi, martwi żywi, ludzie prawdziwi to ci, którzy się potrafią dziwić. Tanich bit, cichy wid przy MTV tego nie rozkmini. Demony śpią na pustyni, brat. Demony śpią na pustyni. Demony śpią na pustyni. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, udoskonalając niedoskonałość. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, ujednolicając niedoskonałość. To opowieść o wędrowcu, który raz zgubił drogę, wyrzucił togę, usiadł, mówił dalej nie mogę. Nie mogę patrzeć, nie mogę krzyczeć, nie mogę słyszeć. Jak trzy małpy wybieram ciszę. Poganiani biczem z dnia na dzień, tym kiczem, co kładzie się cieniem nad całym plemieniem. Ogarnął spojrzeniem tą ziemię i miał widzenie, że całkiem niedaleko jest wyzwolenie. Fizykę i chemię tylko nazwali imieniem, szkłem i okiem, a prawda przeszła bokiem, bo byłaby szokiem dla ludu, jak szamanizm voodoo, jak nihilizm Tutsi i Hutu. Oczekujemy cudu, osiedla co pełne są brudu, mas trudu, świat betonowych murów, wszędzie wokół zgiełk niczym w ulu, do bólu, wszyscy gonią poczet królów. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, ujednolicając niedoskonałość. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, ujednolicając niedoskonałość. A dziś ludzie żyją w blokach i nie wierzą w nic. Zapomnieli, że Babilon to pic. Ściema, dziś jeszcze jest, jutro już go nie ma. Mówią nie na temat, tematyczne wyliczenia. W żyłach płynie chemia, chemia leży w żołądku. Usiądź, odetchnij, pomyśl, co było na początku. W poszukiwaniu wątku życia, źródła bycia. Hołd dla przodków to pradawny zwyczaj. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, ujednolicając niedoskonałość. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi którędy. Szukam prawdy tam, gdzie święte dęby biją bębny, prawdy zręby połączą w całość, ujednolicając niedoskonałość. Ja idę tędy, znaki na niebie mówią mi, znaki na niebie mówią mi, one mówią mi, ej.
Zaliczam glebę, wstaję, idę przed siebie, tej szansy nie pogrzebię. Coś daje znaki mi na niebie i mina zrzednie tym, co nie wierzyli. Powiedzą kiedyś PDG tu byli, prawdę mówili. Zaliczam glebę, wstaję, idę przed siebie, tej szansy nie pogrzebię. Coś daje znaki mi na niebie. Zaliczam glebę, wstaję, idę przed siebie, coś daje znaki mi na niebie. To PDG, co? Akumulusy nad miastem płyną. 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 Akumulusy nad miastem płyną.